Hej, hej, hej widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Musimy który szybki wstęp dzisiaj robimy. E, subskrybujcie oczywiście, to będzie odcinek e, ten, to będzie odcinek z Minecraft Bed Wars z nowego doświadczenia miłośnik gier, jak teraz napisałem na czacie dy. Oczywiście subskrybujcie, jak już mówiłem, łapkujcie do góry po więcej takich filmików, bo czemu by nie, no, no, no. Ale dam szybki wstęp. I wpadajcie na mojego Discorda. Bam, koniec wstępu. Teraz tylko rozwinięcie i zakończenie. Jak to pani od polskiego mówi. Musi być początek, rozwinięcie i zakończenie. No nie wiem. Dobra, szybciej się buduj. Co jest? Czemu mi tu pokazuje takie czerwone bloki? Czekaj, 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 czekaj. Ale tak, tak na chwilę, tak wiesz, wiesz. Dobra, już zrobiono. Dobra. E, drodzy widzowie, poczekajcie. Tutaj musicie chwilę poczekać. Mam laga jakiegoś. Dobra. Co jest? Co jest? O kurde. Czekaj, poczekajcie na e, milisekundę. O, fa fasting, fasting, fasting. Speedrun, speedrun. Najgorsze, że wiem. Skąd tu wziął się drugi? Takie... Sadga. Teraz sad mi się trochę zrobiło. Ale nieważne, i tak ich rozpierdzielę. Chodź tu. Chodź. Chodź, przegrasz. Ha! Ale ja koks jestem. O kurde, od tyłu.
No, czemu B... Nieważne. Czekaj, bo chłop ma lagę troszkę. Perczowanie. Nawet lepiej. Ja pierczuję. Więc wiecie co to perczowanie? To jest takie, że, z, że jak robicie speedrun, to smok perczuje. O Boże. Eee, dobra, pokonamy tego zielonego. O Boże. Sadga. Nieważne. Eee, dobra, idziemy na czerwonych. Co nam tam? A jednak, a jednak tak, a jednak nie, a, a jednak tak. Chodź tu, chyba że go nie pokonam, pokonam. Zbysiu, coś, co tutaj się rzucasz? Kurde! A tak w ogóle weźcie grubszą ścianę kupcie, bo sąsiedzi nie wytrzymują. Chyba mojego krzyczenia już. Jak nagrywam odcinki. Szczerze nie wiem, ale może nie. Nie żebym ściągał, nie żebym ściągał tekst od Assassinka, ale nie jestem aż taki. No i zabity. O Boże, święty. O Boże. Poczekaj, gdzie on jest? Trochę mam. Nieważne. Trzy zabójstwa już mamy. O Boże, weź, poglądajcie pierwszy film na moim kanale. Jak ja słaby byłem. No nabierz się na to. Placek, placek, placek. Kurde. Jezus, już się bałem, że spadnę w dziurę. Bum. Ktoś tutaj chętny w ogóle jest do grania? Tutaj, tutaj widzę.
Nie wiem. Gramy na naszej nowej e, myszce. W ogóle zapraszam, jak nie oglądaliście, e, zapraszam na poprzedni odcinek. Testujemy nową myszkę. My testujemy tam naszą nową myszkę. Chyba Bloody czy, i, czy Srodi, nie wiem. O, zabiję go. Jeszcze go zabiję. Serio, on, on się mnie boi? Chłopie, no właśnie. Po co ja do niego szłem? O, zielony. Hejka! Co tam u ciebie? No spuszczaj to T N T, widzę, że masz. Albo firebola. Dobra, no się. O, drugi, drugi idzie. Uważaj! O. A ja mówię, mam ich totalnie gdzieś. A. Chciałam iść, ale mi zablokował drogę, no. Nie wiem, nie blokuje się drogi. Co ty? O, zabijam. Nie ruszałem się z, z bazy, a zabiłem. Dobra. U, wytrzymaliśmy siedem minut. Bez żadnego, powiem, takie przegranej. Chyba że prze... Czekaj. Już drugą arenę gram? Czy tam pierwszą? Nie, pierwszą. Nie. Czekaj. Co? Przecież mnie to nie wysadzi nawet. Ale ona jest... Ta, my, ta myszka mi się... Ja muszę kupić podkładkę bo, do tej myszki, bo mi się tak ślizga. Jak nie mam podkładki, że nie wiem. Dobra, idę do nich. Popatrz. Nie, nie. Co mam zrobić? Naprawdę, nikt nie jest wyeliminowany z game. Wreszcie. Co, już chciałaś od pleców, tak? No właśnie. Już, aha. No tak. No, troszkę tego, no, no nie przewidziałem. No, można powiedzieć, że w wełnę tak się wpasował. Jak, jak ja, jak, jak kameleon, czy, czy kto to, to, to tak robi, nie wiem. Jest zieloni! Nie, żółci, żółci, żółci. Nie.
Dobra, to zostali nam tylko chyba najtrudniejsi przeciwnicy, chociaż nie wiem. Nie, to nie są najtrudniejsi. Chociaż... Oj! Szczęść Boże. O kurde. O! Chłop spadł. Jest. A, oni zabici są. Let's go. Dobra, mamy killa. Jednego, wiecie. Co chłop w ogóle zrobił? W ogóle od, sobie szedł i sobie spadł. Ja go hitnąłem i on sobie jakoś tak. Dobra. Kogo jeszcze mamy do wyeliminowania? Humor mi się troszkę popsuł, jak zobaczyłem, kogo mamy jeszcze. W sumie nie. Oni nie są aż tak uzbrojeni w siłę, żeby nas oh, pokonali. Ale... Kurde. Minecrafta trochę. Dobra. Jeden wypierdzielił, a drugi muszę go pokonać. Jest! Pokonałem! Let's go! Co ja, Teams mi się włączył? Nie. Co? Ej, halo! O, dobra. Zabiłem? Nie! O kurde, nie, no. Ale blisko. Mm. Kurczę, trzeba żółtych najpierw. E, nieważne. Co ja teraz zrobiłem? W ogóle nie zwracajcie nam, nam uwagi na moje błędy, bo, bo to są takie, takie, takie wiecie, błędy, które każdy popełnia w Bed Wars, prawie każdy. No. Dobra, chodź tu. Żółty, jednego twojego pokonałem. No i patrz. No, chciałem, chciałem ja go zabić, no. Ukrad ukradłeś mi killa. Wypraszam sobie. Za minutę. O, w ogóle wiedzieliście, że Assassinek dołączył do jakiegoś niby jakiegoś klubu Kocraft, czy, czy jak to, czy jakichś adminów Kocraft, nieważne, to, to teraz nawet. Jeden czerwony. Dobra, i tak, i tak go pokonany. Me, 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 me. To już runda tak naprawdę prawie wygrana.
Dobra, ja też idę tam. Co? Aha. Dobra, tutaj na pewno jest typek. Patrz. Czekaj, gdzieś tutaj pułapka na pewno. Pułapka. Myślałam, że to pułapka, bo ja myślę... O! Siema! Mordo! G G. O, pięćdziesiąty dziewiąty level, no patrzcie. No to ja się chyba żegnam. No i do widzenia w kolejnym odcinku na moim kanale. No, no to co? Nara! Bum! Poczekaj, nie kliknąłem, zatrzymaj nagrywanie. Jeszcze raz, jeszcze raz, umówmy się. Bum!